Cześć, witajcie w Avant Nowości dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dziś przedstawiamy Wam piłę do przycinania gałęzi na ramieniu S trzydzieści. Jest to szybka i wydajna podkaszarka do drzew. Piła tarczowa o średnicy siedemset milimetrów dokładnie tnie gałęzie, a w razie potrzeby także małe drzewka. Podczas usuwania gałęzi drzew ostrza piły znajdują się w pozycji pionowej, ale dzięki hydraulicznemu przechyleniu wysięgnika ramion bocznych S trzydzieści ostrza te można również obrócić do pozycji poziomej. Dzięki teleskopowemu wysięgnikowi wysokość koszenia może sięgnąć nawet cztery metry, w zależności od modelu ładowarki, a opcjonalne przedłużenie wysięgnikiem dodatkowym na ramieniu bocznym S trzydzieści zwiększa zasięg o prawie kolejny metr. Regulowany wysięg ramion bocznych S trzydzieści oraz opcjonalne ramię wysięgnika zapewniają elastyczność i umożliwiają cięcie w różnych odległościach od ładowarki.